Siema, z tej strony Jakub Trawinski. Dzisiaj nic nie będę nagrywał, tylko to będzie zapowiedź. Yy, tak, już zapomnijcie o tym kanale, co był na tablecie, a teraz będzie kanał na kompie. I nie wiem, czy to będzie jakaś różnica w ogóle. Ale w każdym razie będzie to wrzucone na kompa. A, i chyba będzie też inna nazwa. Weź tą łapę. Będzie też inna nazwa, że ten. Po prostu będę się inaczej nazywał. Ja będę Kupcio. Coś takiego jeszcze, jeszcze popracuję nad tą nazwą. Jakby co zapowiem wam jeszcze na tym kanale. A właściwie teraz powiem, bo już wymyśliłem. E, nazwa ta będzie...
Kuba, wiesz, że wcale nie musisz zmieniać kanału, tylko możesz się zalogować na kompa.
Właśnie teraz będę się logował na kompie.
No to będziesz miał ten sam kanał.
Wiem, ale teraz będzie inna nazwa. I ten. Ta nazwa będzie się nazywała R dwa D dwa.
Ta nazwa będzie.
Będzie R T I D R T I L U R T U D I T U. No. I to by był koniec filmika. Papa, Marysia też się żegna. Chodź tu.
Kuba nie, jej ma niby de...
Chodź. Marysia też się żegna. Pożegnaj się, Marysia.
Pokazujesz Marysi, to jeszcze w drugim film.
Pa, pa.